Najlepszy skup samochodów powypadkowych w Polsce. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj mail i numer telefonu. Czym zajmuje się Jedynka? Nasza firma zajmuje się skupowaniem pojazdów w różnym stanie technicznym już od ponad 20 lat. Przez cały ten czas gromadziliśmy wiedzę, a także cenne doświadczenie w pracy tego typu. Dało nam to przede wszystkim ugruntowaną i stabilną pozycję w branży, ale także umiejętność zrozumienia potrzeb i oczekiwań dostosowanych do Ciebie. Co oferuje Skup Aut Jedynka? Dla naszych pracowników najważniejsze jest Twoje zadowolenie, które jesteśmy w stanie osiągnąć jedynie stając na wysokości zadania i proponując Ci najbardziej korzystne warunki współpracy. Aby to wszystko było możliwe, musieliśmy się skupić głównie na doborze wykwalifikowanej kadry pracowniczej, w której skład na dzień dzisiejszy wchodzą sami specjaliści i fachowcy z dziedziny motoryzacji. W naszej firmie każdy ma swoje własne stanowisko i jasno określone obowiązki, które wszyscy wykonują na najwyższym poziomie. Z jakich usług mogę skorzystać w skupie pojazdów Jedynka? Dzięki naszemu skupowi pojazdów jesteś w stanie zarobić na każdym aucie, bez względu na jego stan techniczny. Nasz skup pojazdów może poszczycić się naprawdę bardzo rozbudowaną ofertą. W odróżnieniu od innych firm nie mamy ograniczeń odnoszących się do rodzaju czy wcześniej już wspomnianego stanu technicznego oraz estetycznego pojazdu. Jakie pojazdy skupuje Jedynka? Zajmujemy się skupowaniem samochodów osobowych, ciężarowych, cabrio i każdego innego typu. Jesteśmy w stanie samodzielnie odebrać od Ciebie niesprawny samochód bez względu na panujące warunki pogodowe. Naszą domeną jest skup pojazdów po wypadkach, ale także uszkodzonych, niesprawnych, zaniedbanych czy nawet spalonych. Dodatkowo skupujemy również pojazdy na części. Gdzie skupujecie samochody? Prowadzony przez nas skup pojazdów skupuje samochody z terenu całego kraju. Większość pozostałych skupów obsługuje jedynie mniejsze obszary, takie jak poszczególne miasta czy województwa. My działamy dużo szerzej, to jednak nie wszystko. Mając świadomość tego, jak uciążliwe może być dla Ciebie dowiezienie niesprawnego auta, często wiele kilometrów, aby móc dokonać jego wyceny, uruchomiliśmy usługę bezpłatnego dojazdu do klienta. Szanujemy Twój czas i Twoje pieniądze, dlatego właśnie docieramy do Ciebie jeszcze w dniu zgłoszenia. Dokonujemy wówczas precyzyjnych oględzin auta, co daje nam możliwość dokładnej jego wyceny. To ogromna wygoda dla Ciebie jako posiadacza niesprawnego samochodu. Czy przyjedziecie po samochód, który chcę oddać do skupu pojazdów?
Częstym problemem, na który skarżą się klienci, jest także dostawa sprzedanego już auta do punktu skupu. O ile w przypadku pojazdów uszkodzonych, ale mobilnych nie jest to tak wielki kłopot, o tyle w przypadku zupełnie niesprawnego i niejeżdżącego pojazdu wiąże się to z zamawianiem transportu, który najczęściej sporo kosztuje. Mając to na uwadze, postanowiliśmy stworzyć własne zaplecze transportowe, na które w tym momencie składa się kilka lawet i holowników. Po ustaleniu więc wszystkich szczegółów nasi pracownicy samodzielnie dotrą do Twojego domu i odbiorą zakupiony pojazd. W przeciwieństwie do niektórych firm za zakupione samochody płacimy gotówką już przy odbiorze pojazdu. Interesują nas samochody w rocznikach od 2002 do 2013 roku. Czy uszkodzony samochód będzie wstępnie wyceniony? Jako że obszar prowadzonej przez nas działalności jest tak rozległy, Twoje zgłoszenia przyjmujemy także w formie telefonicznej oraz internetowej. Na naszej stronie znajdziesz specjalny formularz, który wystarczy wypełnić i wysłać. Wszelkie informacje, które umieścisz w takiej wiadomości, powinny odnosić się do stanu technicznego pojazdu. Dzięki temu będziemy w stanie dokonać wstępnej wyceny. Jaką pomoc zapewniacie klientom skupu aut? Aby nasza współpraca układała się jak najlepiej, staramy się także Cię wspierać i pomagać Ci w załatwianiu wszelkich formalności, w tym także w odzyskiwaniu pełnej należnej Ci kwoty z ubezpieczenia. Jak wiadomo, większość firm ubezpieczeniowych obiecuje swoim klientom przysłowiowe złote góry tylko po to, by zachęcić ich do współpracy. W efekcie jednak, gdy dochodzi do jakiejś kolizji i upominamy się o swoje, spotykamy się z bardzo nieprzychylnym i nierzadko nieuczciwym podejściem. Niedokładna i mało rzetelna wycena pojazdu przez rzeczoznawcę może zaniżyć należne nam odszkodowanie nawet o kilka czy kilkanaście tysięcy złotych, co w takim przypadku jest ogromnie krzywdzące. Właśnie dlatego nasz skup pojazdów stara się także pomagać w wyegzekwowaniu należnej kwoty. Jak wygląda wycena samochodu? Uczciwie i rzetelnie wycenimy wartość Twojego auta. Zdajemy sobie sprawę z tego, że sprzedaż pojazdów do takich placówek jak nasza ciągle jeszcze nie jest tak popularna jak tradycyjna sprzedaż osobom prywatnym. Jeśli mamy do czynienia z pojazdem po wypadku, który nie nadaje się już do naprawy, najczęściej chcąc pozbyć się go w szybkim tempie, sprzedajemy go na złom. Tak było do tej pory, bo i innych możliwości raczej nie mieliśmy. Jakie warunki zapewnia Skup Aut Jedynka? Oferujemy Ci dużo lepsze warunki finansowe, a także organizacyjne całej transakcji. Oddając auto na złom, musisz je tam samodzielnie dostarczyć, a do tego nie możemy liczyć na zbyt wysoką cenę. Jeśli zaś chodzi o nasz skup samochodów, to tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, wszelkie kwestie związane z transportem zostają na naszej głowie, a ceny, które proponujemy, są bardzo atrakcyjne i przede wszystkim zawsze adekwatne do faktycznej wartości Twojego auta.
Gdzie możecie przyjechać po uszkodzony samochód? Samodzielnie dojeżdżamy do klienta i odbieramy auto z każdego możliwego miejsca w kraju. Warto zdać sobie sprawę, że życie ciągle się zmienia, nasze społeczeństwo się rozwija, a wraz z nim także rynek pracy. Pojawiają się nowe branże, kolejne firmy, które są nam w stanie zaoferować coś nowego. Z takich możliwości warto korzystać. Odwiedzając nasz skup samochodów będziesz mógł szybko i sprawnie pozbyć się auta, które tylko zajmuje miejsce na podjeździe, nie nadając się już do użytku. Skoro zaś można na tym wszystkim dodatkowo zarobić i zyskać dzięki temu możliwość zakupu innego, lepszego pojazdu, to zdecydowanie trzeba z takiej szansy skorzystać. Nasi specjaliści już na Ciebie czekają. Dlaczego mam wybrać skup pojazdów Jedynka? Możesz być pewny, że podejmując współpracę z nami nie jesteś narażony na żadne dodatkowe czy ukryte koszty. Działamy na jasnych zasadach, wychodząc zawsze naprzeciw Twoim oczekiwaniom i uznając za priorytet właśnie Twoje zadowolenie. Jedynka to naprawdę rzetelna firma i świetni specjaliści.